To jest ostatnie wezwanie dla pasażerów podróżujących do Manchesteru rejsem Ryanair numer FR8880. Prosimy o pilne zgłoszenie się do wyjścia 4E.
Dzień dobry, witam Państwa na briefingu ministra Marcina Kierwińskiego.
Ladies and gentlemen, this is the final
Chyba jeszcze poczekamy.
880 to Manchester. Please proceed immediately to gate 4N.
Chyba możemy zacząć. Jeszcze raz witam Państwa na briefingu prasowym ministra Marcina Kierwińskiego dotyczącym europejskiego systemu Entry/Exit. Oprócz pana ministra są z nami pan generał dywizji Robert Pagan, komendant główny Straży Granicznej, generał brygady Dariusz Lutyński, komendant Nadwiślańskiego Oddziału Straży Granicznej i pułkownik Piotr Czarnecki, komendant placówki Straży Granicznej Warszawa. Panie ministrze, proszę o zabranie głosu.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, nie boję się tego powiedzieć, ale na naszych przejściach granicznych odbywa się właśnie cyfrowa rewolucja. Robimy kolejny milowy krok, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo naszych granicznych, bezpieczeństwo Polaków, bezpieczeństwo naszych granic. Tak jak Państwo wiecie, wdrażamy system Enter-Exit. System, który będzie obowiązywał w całej Unii Europejskiej, w całej strefie Schengen. System, który pozwala na jednoznaczną, jednorodną i taką ogólną dla całej Europy identyfikację osób z państw trzecich, które do Unii Europejskiej wjeżdżają i ewentualnie Unię Europejską opuszczają. System w 100% elektroniczny, system oparty na biometryce, system oparty na odciskach palców, na rozpoznawaniu twarzy. Nie muszę Państwu mówić, jak to jest istotne w kontekście właśnie zwalczania i nielegalnej migracji, i nielegalnych przekroczeń granicy, i przede wszystkim wyłapywania tych osób, które posługują się nielegalnymi dokumentami, bądź których wjazd na terytorium Unii Europejskiej jest po prostu niepożądany. Zaczęliśmy ten system wdrażać w październiku. Do tego momentu Polska Straż Graniczna zarejestrowała już prawie 600 tysięcy przekroczeń obywateli państw trzecich, którzy wjechali na teren Unii Europejskiej. Dziś ten system obowiązuje na 38 przejściach granicznych w Polsce, głównie na ścianie wschodniej, ale także od poniedziałku, dobrze mówię, panie generale, bo mieliśmy się w poniedziałek spotkać, ale wiecie Państwo, że dynamika innych wydarzeń spowodowała, że musieliśmy tą konferencję przesunąć. Od poniedziałku ten system obowiązuje także na lotnisku Okęcie. Planujemy wdrożyć ten system na wszystkich przejściach granicznych, a więc na przejściach granicznych morskich, na wszystkich lotniskach do 4 grudnia. I chcę bardzo jasno podkreślić, ponieważ były na ten temat pytania, a ja z Państwem spotykałem się w sierpniu rozmawiając o tym systemie, były pytania na temat tempa wdrożenia tego systemu. Polska jest liderem budowania tego elektronicznego muru wśród wszystkich krajów europejskich. Polska była jednym z pierwszych krajów, jednym z trzech krajów konkretnie, które od zeszłego roku były przygotowywane do tego, aby ten system wdrożyć. Ale wiadomo, że jeżeli ma to być system ogólnoeuropejski, to ten system musi, wszystkie kraje Unii muszą być gotowe, aby ten system po prostu Unii zaczął funkcjonować. Czekaliśmy, teraz system wdrażamy go jako lider. Polska Straż Graniczna jest jednym z liderów europejskich. Dlaczego? Dlatego, że wiemy i nasi strażnicy graniczni wiedzą, że ten system to jest realne wzmocnienie polskiego bezpieczeństwa. Polskie bezpieczeństwo zależy od tego, jak skutecznie, szybko będziemy wyłapywali nie tylko próby nielegalnej migracji, ale także próby wjeżdżania na tereny Unii Europejskiej na nielegalnych dokumentach i ten system ma temu właśnie pomagać. Docelowo ten system swoją pełną funkcjonalność we wszystkich krajach Unii Europejskiej, w Polsce wcześniej, ale we wszystkich krajach Unii Europejskiej osiągnąć ma na początku kwietnia przyszłego roku. Ale w Polsce wszystkie przejścia graniczne będą gotowe, aby korzystać z dobrodziejstw tego systemu na początku grudnia tego roku, więc wielkie gratulacje, panie generale, i nie boję się tego powiedzieć. To jest kolejny milowy krok, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo na polskich przejściach granicznych. To jest kolejny moduł, który w ciągu ostatnich miesięcy oddajemy do użytku dla bezpieczeństwa Polaków. To jest kolejny element infrastruktury, cyfrowej infrastruktury, infrastruktury elektronicznej, który ma wzmacniać bezpieczeństwo Polaków. Jestem do Państwa dyspozycji.
Zapraszamy do zadawania pytań. Poproszę w pierwszej kolejności o pytania w sprawie konferencji. Później oczywiście, jeżeli będą inne pytania, to pan minister również odpowie.
Panie ministrze, jaka jest różnica między funkcjonowaniem tego systemu na poziomie lotnisk, a na poziomie przejść granicznych, na przykład w
Uwaga! Pasażerowie odlatujący z wyjść od 1N do 26N proszeni są o bezpośrednie kierowanie odbyciu kontroli bezpieczeństwa do stanowisk kontroli paszportowej.
Panie redaktorze, to jest system zintegrowany. Zintegrowany, dający, jego największą zaletą jest funkcjonalność taka, że niezależnie od tego, na którym przejściu granicznym dany cudzoziemiec z kraju trzeciego to przejście przekroczy, no to informacja na ten temat jest ogólnodostępna.
Attention passengers departing from gates 1N to 26N are requested to proceed directly to the passport control after
Więc od strony funkcjonalnej Od strony bezpieczeństwa nie ma to większego znaczenia, mówiąc wprost, a jeżeli to chodzi o stronę pracy funkcjonariuszy Straży Granicznej, no to tu panowie musieliby się wypowiedzieć.
To poza konferencją możemy.
Proszę bardzo.
Panie ministrze, to pytanie o CBA. Projekt likwidacji pojawił się w Sejmie. Czy CBA trzeba zlikwidować? Jeśli tak, to dlaczego? To pierwsze pytanie.
CBA należy zlikwidować, ponieważ przez 8 lat rządów PiSu CBA zostało zamienione w policję polityczną. Ta marka CBA została po prostu zrujnowana. Zrujnowana przez nieodpowiedzialnych polityków PiSu. Proszę pamiętać, że służba zajmująca się walką z korupcją z założenia zajmuje się kontrolowaniem władzy. No bo korupcja rodzi się na styku władza, inne podmioty. Za czasów PiSu CBA jedyne, czym się nie zajmowało, to właśnie władza centralna, władza PiSu czy władza samorządowców PiSu. My dziś Sejm podjął decyzję o dalszym procedowaniu ustawy o likwidacji CBA, ale proszę pamiętać, że my mówimy bardzo jasno, że kompetencje walki z korupcją w Polsce przekazane zostaną do policji, jeżeli chodzi o kontrolę oświadczeń majątkowych, do innych służb, także pełna funkcjonalność, jeżeli chodzi o walkę z tego typu patologiami, zostanie przekazana do innych służb. Tak, moim zdaniem to jest projekt, który jak najszybciej należy przeprocedować, aby skończyć w ogóle z takimi czasami, gdzie służby specjalne zajmowały, które miały chronić Polaków przed degeneracją władzy PiSu akurat, służby specjalne takie jak CBA zajmowały się tym, żeby polityków PiSu chronić.
To dlaczego dopiero teraz, po 2 latach?
Panie redaktorze, dlatego, że to jest trudny i złożony proces. Proszę pamiętać, że to nie jest kwestia tylko i wyłącznie zlikwidowania jakiegoś biura, jakichś etatów. To jest kwestia skutecznego tak naprawdę przygotowania, przeniesienia pełnej funkcjonalności także sprzętu, także funkcjonariuszy do innych jednostek. W ten proces zaangażowany będzie i komendant główny policji, i Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego, i służby podległe ministrowi finansów. Robimy to w sposób rozważny, ale bardzo zdeterminowany. Te kompetencje, jeżeli chodzi o walkę państwa z korupcją, będą jeszcze wzmocnione.
A czy prowadzone są rozmowy z Kancelarią Prezydenta?
Panie redaktorze, ja myślę, że w takich sprawach to nie jest problem prowadzonych rozmów. Pan prezydent będzie musiał odpowiedzieć sobie na pytanie, czy chce, aby służba, której marka została zniszczona przez polityków PiSu, czy chce sztucznie utrzymywać taką służbę, czy chce realnie opowiedzieć się po stronie skutecznej walki z korupcją.
Czy Ministerstwo Spraw Wewnętrznych rozważa zablokowanie w jakikolwiek sposób paszportu Zbigniewa Ziobry, podobnie jak wydarzyło się to w przypadku Marcina Romanowskiego?
Panie redaktorze, w tej sprawie wszystkie decyzje mogą zapadać na wniosek wymiaru sprawiedliwości, prokuratury bądź polskich sądów, MSWiA, a zresztą podobnie jak w przypadku Ministerstwa Spraw Zagranicznych. MSWiA jest tutaj podmiotem, który wykonuje polecenia polskiego wymiaru sprawiedliwości. Jeżeli takie polecenia zapadną, tak oczywiście będziemy to realizować.
Czy sprawa ślepych nabojów w Wielkopolsce to akt dywersji czy prowokacja?
Jestem bardzo ostrożny, panie redaktorze, w takim jednoznacznym formułowaniu, co się tam wydarzyło. Czekam spokojnie na to, aż sprawdzą to funkcjonariusze policji. Wiecie państwo, żyjemy w czasach gigantycznej dezinformacji, także takiej dezinformacji systemowej robionej przez niektórych polityków partii opozycyjnych. Rolą władzy jest zwalczać patologię, zwalczać przestępstwa, ale też informować o rzeczach, które są już potwierdzone. Jak będzie komunikat policji, będziemy na ten temat informować. Z racji tego, że były to naboje puste, no raczej mamy do czynienia z kolejnym aktem takiego budowania grozy w polskim społeczeństwie. Ale czy był to eksces, czy działanie inspirowane przez obce służby? Na to pytanie odpowie policja i Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego bardzo, bardzo szybko, bo jak pan widzi po ostatnich wydarzeniach, i policja, Centralne Biuro Śledcze i Agencja Bezpieczeństwa Wewnętrznego mają wszystkie siły tych służb są skierowane na to, aby bardzo szybko wykrywać sprawców takich incydentów.
Jeszcze a propos Zbigniewa Ziobry, czy istnieją jakieś możliwości, które mogą sprowadzić byłego ministra do Polski i jakich dalszych działań pan oczekuje?
Od pana Ziobry? No, od pana Ziobry to niczego nie oczekuję. Pan Ziobro uciekł przed polskim wymiarem sprawiedliwości. Był takim chojrakiem, taki był twardy, zdecydowany, tak wszystkim się odgrażał, a jak przyszło co do czego, no to okazało się, że jest małym, zwykłym, pospolitym tchórzem. A czy są narzędzia do sprowadzania go? Redaktorze, z racji resortu, którym kieruję, ja na takie pytania wprost nie mam jak odpowiedzieć, ale są takie możliwości.
Jakie są postępy w zapowiadanej współpracy między Polską a Ukrainą w wymianie informacji dotyczących osób podejrzanych o współpracę z Federacją Rosyjską? Czy ta współpraca już trwa? Czy znamy jakieś liczby, które mogą wynikać z tej współpracy? Czy udało się już zatrzymać jakieś takie osoby na przykład na terenie Polski, które po stronie ukraińskiej były o coś takiego posądzane?
Panie redaktorze, współpraca, jeżeli chodzi o służby, zarówno te służby podległe MSWiA, mówię tu o policję, Straż Graniczną, jak i o służby specjalne podległe ministrowi koordynatorowi, jest realizowana na bieżąco. Proszę pamiętać, tu nie zdradzę żadnych tajemnic, że w pierwszych godzinach po tym akcie sabotażu na linii kolejowej numer 7 też trwała intensywna współpraca ze wszystkimi naszymi służbami partnerskimi. Natomiast tak, bo pytanie, rozumiem, wynika z tego, dlaczego służby ukraińskie nie poinformowały nas o tych osobach. Ja też zadaję to pytanie i będziemy zadawać to i zadajemy te pytania stronie ukraińskiej, ale była rozmowa pana premiera Tuska z panem prezydentem Zełenskim i myślę, że w ciągu kilku, znaczy już jest poprawa, natomiast w ciągu kilku konkretnych najbliższych dni będziecie Państwo widzieli realne efekty tej rozmowy.
To jeszcze jedno pytanie o nowe samoloty Turbolet dla Straży Granicznej zakupione za 120 milionów złotych. Według doniesień medialnych nie ma wystarczającej liczby pilotów Straży Granicznej, którzy mogliby takie samoloty obsługiwać. Jak pan się odniesie do tej informacji i ewentualnie jak można sobie poradzić z tym problemem?
W momencie, gdy samoloty te będą gotowe do użytku przez Straż Graniczną, one są jeszcze przechodzą kwestię akredytacji szeroko rozumianej, tak żeby mogły być używane, piloci Straży Granicznej będą gotowi, aby tymi samolotami wykonywać swoje misje patrolowe. Tutaj nie będzie żadnego problemu. Tak, Polska Straż Graniczna kupiła dwa nowe tego typu samoloty. Do tej pory używała dwóch samolotów, które teraz w sposób oczywisty poddane będą gruntownemu serwisowi, jako że od dłuższego czasu pracują i w momencie, gdy nowe samoloty wejdą do użytku, będą piloci, będzie pełna obsługa pilotów Straży Granicznej tychże maszyn, a jak te dwa samoloty, które do tej pory latały, które wrócą z serwisu, także będą używane na potrzeby Straży Granicznej. Nie ma tu żadnego problemu. Rozmawiałem jeszcze przed chwilą, potwierdzałem to z panem generałem Baganem. Nie będzie tu żadnych problemów. Podkreślam to bardzo mocno.
Jeszcze pytanie o akcję Horyzont, jeżeli możemy dopytać. Rozpoczęła się już, jak ona przebiega, czy służby są już gotowe? No i jakie kompetencje, czym będą się zajmowały dokładnie teraz służby, jeżeli chodzi o, no tutaj mówimy chyba bardziej o policję.
Policja będzie zajmowała się tym, co cały czas robi. To znaczy będzie strzegła bezpieczeństwa obywateli. Pamiętajcie Państwo, że dziennie średnio, nie mówię o tych ostatnich dniach, bo zdajecie sobie Państwo sprawę, że te ostatnie dni są bardzo, bardzo specyficzne, ale dziennie policja obsługuje około ponad 10 tysięcy, nawet czasami tylko do 15 tysięcy to dochodzi zgłoszeń, różnego rodzaju zgłoszeń. I na te wszystkie zgłoszenia policja reaguje. Dziś wiemy, że jesteśmy krajem, który jest pod szczególnym zainteresowaniem służb rosyjskich, służb białoruskich.
Więc ta akcja policji, jeżeli chodzi o ochronę infrastruktury kolejowej, torów, będzie szczególnie intensywna. Akcja Horyzont to jest akcja użycia sił zbrojnych do współpracy z policją, zgodnie z ustawą o policji. To policja będzie określać i poziom zaangażowania wojska do 10 tysięcy, ale to policja określi dokładnie, ile na danym etapie. To będzie kwestia i patrolowania torów, linii kolejowych, ale też użycie śmigłowców, użycie dronów, systemów dronowych do obserwacji, ale o czym nie wolno zapominać, też to ma akcja, która ma na celu też budować takie poczucie coraz większego bezpieczeństwa wśród Polaków. No nie ma co ukrywać, że im więcej jest patroli, patroli policji, patroli wojska, tym bardziej Polacy czują się bezpiecznie. Natomiast ta akcja rozpoczęła się, jak pan redaktor wie, od dzisiaj. Wczoraj pan prezydent podpisał stosowne dokumenty, bo o taką zgodę wystąpił pan premier na mój wniosek i wniosek ministra Kosiniaka-Kamysza. I od dziś na liniach kolejowych kwestie patrolowe, monitorowania, kwestie też realizowania obsługi zgłoszeń, które się pojawiają, będą realizować wspólnie policjanci i żołnierze. Pewnie także w najbliższej przyszłości, krótkiej przyszłości, żeby było jasne, żandarmeria wojskowa.
Panie ministrze, a jakby tak pan powiedział Polakom, czego mogą się spodziewać, żeby ich nie wystraszył, a na przykład widok, takie niecodzienne raczej to będą widoki. Powiedział pan o dronach, między innymi o policji, czego mogą się teraz spodziewać Polacy, no i wiedzieć, że to jest związane z tą akcją.
Szanowni Państwo, no każda obecność służb mundurowych, czy to w okolicy torów kolejowych, czy w okolicy dworców kolejowych, choć same dworce nie są objęte, pamiętajcie Państwo, tymi stopniami bezpieczeństwa, obecność tychże służb ma po prostu zapewniać bezpieczeństwo i szybką reakcję na jakiekolwiek próby destabilizacji sytuacji w Polsce. Proszę pamiętać, że jest bardzo wiele zgłoszeń dotyczących tego, co dzieje się przy torach kolejowych, przy tej infrastrukturze krytycznej. Aby szybciej je obsługiwać, te zgłoszenia, aby też tworzyć taki realny przekaz do wszystkich osób, które chciałyby w Polsce zrobić rzeczy złe, akcje sabotażowe, dywersyjne, że ta obecność polskich funkcjonariuszy, polskich żołnierzy jest takim jasnym pogrożeniem palcem, nie ważcie się tego robić.
Ja chciałbym jeszcze dopytać o sprawę powodzi. Mieszkańcy okolic Stronia Śląskiego skarżą się, że lokalizacja zbiorników retencyjnych, które mają tam powstać, nie była z nimi konsultowana. No, pierwsze pytanie, czy faktycznie tak jest, no i czy pan ma zamiar jakoś interweniować w tej sprawie?
O, panie redaktorze. Panie redaktorze, akurat mam wrażenie, że ta kwestia konsultacji Programu pana profesora Zalewskiego. To był chyba najlepiej przekonsultowany społecznie program ochrony przeciwpowodziowej w ogóle w historii Polski po 1989 roku. Tych konsultacji było bardzo wiele. Dokładaliśmy kolejne tygodnie konsultacji, rozmów z mieszkańcami, odnoszenia się do ich uwag. Natomiast przecież wiedzieliśmy wszyscy, że to jest proces bardzo trudny. To nie jest tak, że nagle po powodzi we wrześniu 24 roku problemy, które były w latach minionych, znikną. To jest zawsze proces, który wiąże się i z kwestiami inwestycji, i z kwestiami pewnej niedogodności dla najbliższych mieszkańców i nigdy nie będzie tak, że 100% społeczeństwa będzie zadowolone, zwłaszcza w tych terenach, gdzie przecież już kilkakrotnie budowa zbiorników retencyjnych napotkała na gigantyczne problemy ze względu na protesty mieszkańców. Nie wszyscy będą zadowoleni, ale nie mam wątpliwości, że to, co proponuje teraz zespół, to, na co Wody Polskie muszą zbudować stabilne finansowanie, jeżeli chodzi o Bank Światowy, że to jest optymalny wariant, jeżeli chodzi o dogodność dla ludzi, jeżeli chodzi o efektywność i jeżeli chodzi o skuteczność, taką mierzalność, wie pan, skuteczność versus wydatkowane środki. W tym tygodniu pani minister Roguska miała spotkanie z Bankiem Światowym, rozmawiała o finansowaniu tych inwestycji. No a ja cały czas będę podkreślał, że te inwestycje de facto my już rozpoczęliśmy, bo decyzja o projektowaniu Kamieńca Ząbkowickiego, zbiornika, który powinien powstać wiele, wiele lat temu, no już zapadła, ten prace projektowe ruszyły. To będzie zbiornik, fundament tego nowego systemu. Dziwię się tylko, że przez 8 lat rządów PiSu ta inwestycja, gdzie nie trzeba było nikogo wysiedlać, inwestycja, gdzie nie trzeba było tak naprawdę nic dodatkowego poza rozpoczęciem inwestycji robić, się nie rozpoczęła. To wygląda na jakąś dywersję ze strony pisowskich notabli.
To jeszcze pytanie o, czy będzie reakcja rządu na słowa polityka AfD, który nazwał Polaków Afroamerykanami Europy i że to Polska zagrabiła ziemię niemieckie? I czy oczekuje pan od polityków współpracujących z AfD zdecydowanego potępienia?
Ja muszę powiedzieć, że jestem w ogóle bardzo zaskoczony, no bo mijają 24 godziny, odkąd państwo pokazaliście, bo to jedna ze stacji telewizyjnych pokazała tą skandaliczną wypowiedź.
Uwaga! Pasażerowie powracający z wyjść O1N do 26N proszeni są o bezpośrednie kierowanie się po odbyciu kontroli bezpieczeństwa do stanowisk kontroli paszportowej.
Jakoś nie widzę słów potępienia ze strony polityków PiSu, ze strony polityków Konfederacji. Zobaczcie państwo, jak oni w ostatnich dniach chętnie atakują Unię Europejską, atakują kraje Unii Europejskiej, naszych sojuszników.
Attention passengers departing from gates 1N to 26N are requested to proceed directly to the passport control after completing security check.
Jak chętnie Jak chętnie atakują rząd polski. A w tej sprawie jakoś wszyscy pochowali się za krzesła, nikt z nich nie chce tego skomentować, nawet jeżeli tam dopadnięci przez dziennikarzy muszą to skomentować, to mówią, no i nam się to nie podoba, ale co my możemy zrobić? Coś niesamowitego. Coś niesamowitego, że polscy politycy nie są w stanie, mówię to o politykach opozycji, jednoznacznie potępić tego typu wypowiedzi. Tak, myślę, że będzie reakcja MSZ-u, natomiast, panie redaktorze, tutaj są odpowiednie organy dyplomatyczne, odpowiednie służby dyplomatyczne, które wiedzą, jak zrobić to w sposób najbardziej efektywny. Natomiast naprawdę jestem wstrząśnięty tym, że politycy PiS-u, politycy Konfederacji udają, odwracają oczy, udają, nie, nie, tak jakby tego nie było. To pokazuje tak naprawdę, jak bardzo niewiele jest w ich słowach takiego realnego patriotyzmu. Oni mają szczytne zapowiedzi, wielkie słowa, epatują tym patriotyzmem swoim rzekomym, a jak przychodzi tak naprawdę powiedzieć swoim partnerom w Europie, zastanówcie się, co wy robicie, to okazują się zwykłymi tchórzami.
Czy są jeszcze pytania? Jeżeli nie ma pytań, to dziękujemy bardzo. Myślę, że
Panowie generałowie, panie komendancie, panowie komendanci, bardzo, bardzo gratuluję tego systemu i bardzo, bardzo dziękuję za to, że Polska, podkreślam to, szanowni państwo, Polska była w trójce krajów, które jako pierwsze były przygotowane. To jest zasługa tych ludzi, panów generałów, komendantów Straży Granicznej. To wielki, wielki sukces. Panie generale, bardzo dziękuję i bardzo gratuluję.
dziękujemy bardzo.
Bardzo dziękujemy.